<clears throat> No i no i masz. Film se wziął, se umarł i już nie wrócił. Dlaczego? Pewnie mnie zapytacie. Miałem już wklejać wielką ludę, rudę i ten, i jakiś From the Fog, to i miałem to niby wrzucić, nie? I okazało się, że plik się znowu uszkodził, nie wiem jak. Przez, próbuję przez I T Studio, pliki uszkodzone. Więc ten film, co nagrałem, ten From the F-, bo właśnie nagrałem em, cztery godziny temu em, film. Na, nagrałem cztery godziny temu film From the Fog i on będzie piąty. I on będzie piąty po prostu. Em, I chciałem te dwa filmy wkleić i się okazało, że się uszkodziły po...
Elalo widzowie.
No i kurde.
Olix też jest.
E, dobra, nim się nie interesujmy. Miał się wyciszyć, a tego nie zrobił. Właśnie to miała być tylko wiadomość dla mnie. Więc no... No ale i tak się pomogłeś. Em, przepraszam, że mówię e, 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 ale jestem tak przyzwyczajony po prostu. Nie wiem czemu. <coughs> No. I moje filmy są właśnie trochę uszkodzone pod tym, pod tą zakładką po prostu. Więc ten plik M K W, M, M K V. A nie, mam te filmy. Poczekajcie, obejrzę. Dobra, w sumie nie wiem co dalej. Jednak From the Fog się uratował, ale Wielka Ruda już nie. Po prostu została wyeliminowana z folderu tego. No, wyeliminowana z folderu i już niestety jej nie będzie, ale może, ale może zajrzę w kosza i zobaczę, czy ma tam nie. A ten plik, który jest zaznaczony, to on tworzy swoją partycję, czyli nagrywa się. Czyli to, co teraz robię na O B S Studio. Ehm, tylko stworzę sobie nowy folder i zmienię lokalizację.
Okej. I ten folder będzie tu. O, dobra. Jednak przez pomyłkę się pomyliłem i usunąłem ten film, ale wgram go ponownie. Um. A nie. Jednak raczej się pomyliłem. Jednak From the Fog um, nie powróci, bo ten film, który tu jest, to ja go nagrałem chyba pięć godzin temu. Dobra, zobaczę go. No to chyba jednak się ten From the Fog stracił. I go właśnie tu zastąpię. I go chyba jednak zastąpię, bo to chyba był nie ten. No to po prostu łatwe do rozwiązania. Jednak chyba się tego From the Foga nie umie uratować. Więc to jest taka wiadomość w razie W, żebyście wiedzieli. No. No. Dobra. Więc to była tylko taka, takie przypomnienie, bo mi się, bo ja usuwam pliki wideo wtedy, kiedy ten. I ja je muszę jakoś przechowywać. Więc stworzyłem sobie taki folder jak O B S, M, O B S, O B S wideo przed chwilą. Dobra. To była wiadomość specjalna, więc naura.